Halo!
Maja?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj! Blisko jestem! Ściana jakaś? O!
Coś namalowane.
A, kuj, kolce kują.
Zobacz, na górze. Ślimak?
Chyba tak.
Dziwaczny. Może...
Ale patrz, patrz jaki u mnie, patrz, posuń się tu, patrz tu, o, jaki.
Rzeczywiście.
A tu patrz, patrz, to jakby taki, taki woreczek na coś, nie?
To jest na pewno jakiś dziwny zwierz z pazurami, który gotuje się właśnie do rozszarpania tego worka. Bo, pa- bo pazur jest tuż nad workiem.
Posuń się trochę. Posuń się!
A tu są rośliny. A tu jest nic. Tu jest kosmos. La, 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 la. La, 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 la.
Przestań!
To jest dwór Chopina.
Co?
To przedstawia dwór Fryderyka Chopina.
Maja!
No dobrze, ale ja chcę ci tylko pokazać pewną rzecz. Twarz Fryderyka Chopina bokiem. Widać go z boku.
Przestań.
Nie przestanę.
Maja!
No.
Wiesz, bo to tylko tak widać.
A to jakby jakaś śruba. O, patrz, o.
Co? Co to jest?
Śruba.
<laughs> A tu te kropeczki czujesz? Te kropeczki?
No.
To niby ludzie są. Tam, tam są ludzie.
Albo litery. To przeczytaj to.
Mam czytać?
A czemu nie?
Dlatego, że nie widzę. No i co? Wiem, co to jest.
To mów.
Abstrakcja!
Boże, ale wymyśliła.
Abstrakcyjny obraz.
Jak?
Abstrakcyjny. Czyli nic nie przedstawia.